Cześć, jestem nephrennn i witam was w kolejnym odcinku Diablo 3 w koopie z Syrionem. Jesteśmy w salach Agonii na drugim poziomie i idziemy na wyżynne przejście.
Hej, tu Syrion. Dzięki, że dałeś mi się odezwać na początku. Jesteś bardzo miły.
Nie ma sprawy.
<laughs>
Mamy uwolnić uwięzionego anioła. <laughs>
Tak, uwięzionego anioła.
I czekaj, uwolnimy tego anioła właśnie i...
Napierdzielaj!
Nie, naprawdę, rzeźnik jest już lada chwila.
Tak mi się wydaje, że ten poziom zaliczymy i będzie rzeźnik.
Znaczy nie, najpierw tego anioła, tam wrócimy do miasta, to będzie gadka z aniołem. Nie będę zdradzał.
A może i tak.
Sam wiesz, tutaj fabuła jest tak skomplikowana, że no, każdy się może pogubić, prawda?
Można by napisać o tym książkę nie jedną.
Hop, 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 są potwory.
Co tam biega ci między nogami?
Mnie między nogami gdzieś biega?
No ten szczur taki.
A, widzisz, to jest mój pies, przyzwaniec. Przy każdym zamęcie mam szansę, że właśnie taki pies powstanie. To jest lipa, ogólnie bije tak jak kot napłakał, no ale wiesz.
No łazi, tak?
No coś tam robi, no. Na pewno.
Czyli nic. <laughs>
Nie no, gryzie. O, teraz się pojawił kolejny, trzeci. 3 to jest chyba max.
Wow. To jakiś achievement chyba za to jest, jak tam 5 się zrobi, nie?
Znaczy nie, ogólnie, że suma kontrolowanych przez ciebie potworów. Mam ten achievement.
Ile ta suma miała wynosić?
7 chyba. No wiesz, sam mogę przywołać te psy plus te z zamętu jakieś i tam... No jeszcze coś tam innego miałem, nie pamiętam.
Nie, ale pamiętam, mówiłeś mi, że jest taki achievement, chyba za 5 takich psów, tylko achievement polega na tym, że nie możesz ich sam przywołać.
A, armię fetyszów. Nie, ogólnie za sumę kontrolowanych potworów. Armię fetyszów miałem, bo to 4 czy 3 się pojawia, plus psy to razem było tam 7 właśnie. Znaczy to różnie tam potem jest ich coraz więcej.
Ja uwielbiam, jak oni wybuchają.
Kurde, jakiś podniosłem solidny, ogromny kij.
No i teraz możesz walnąć się nim w łeb.
O, niebiescy. Zauroczamy ich. I uciekamy.
Nie.
Chodź tutaj do przejścia tego.
Stawiam pułapki, ale gówno dają.
Spoko, damy radę.
Dobra, jeden wdech.
Tam już zostały same takie jakieś... A, tam z tyłu przywołuje cwaniaczek. Czekaj, przebiegnę tam. Od tyłu go.
Dobra, jest, wypadło coś żółtego.
Co ty gadasz?
Potrzebuję więcej many.
A ja nie ma.
No ty tego nie widzisz, bo każdy ma oddzielnie, ale...
No tak, no ale myślałem, że jak ty dostajesz żółte, to i ja na przykład nie ma czegoś takiego, nie.
Nie no, każdy ma oddzielne losowanie.
No lipa, czekaj, ja powywalam te takie rzeczy. Co białe.
Rzadki napierśnik, plus 40 do inta. Takie gówna te żółte mi się trafiają, że masakra.
No to jest taka... O, jest strzałeczka. To jest taka trochę właśnie lipa, że wiesz, już nie mówię, że rzecz się trafia nie dla ciebie, tak? Tylko, że rzeczy dla nikogo. Będzie miała trochę siły, trochę inta, trochę zręczności, czyli...
No takie beznadziejne.
No coś jest do wszystkiego, to jest do niczego, nie?
Ni to kijem, ni to pałą. Jak w tych drzwiach się tam mieści?
No.
Jeśli tam ogień puściłeś, to wygląda jak wejście do pieca.
<laughs> Wszystko, co się dało człowieku, puściłem tą nawałnicę, widzisz, jeszcze się kręci.
No, ale zwiedzamy.
Dobra, czyli mamy strzałeczkę, widzę już, więc zasuwamy tam.
Była wcześniej.
No była wcześniej, ale skręcasz.
Jest bardzo spostrzegawczy.
Ja już ją wcześniej też widziałem, tylko że ty idziesz nie w tą stronę, to ci tłumaczę, że mamy strzałkę.
Ja idę nie w tą stronę.
No dokładnie, tam gdzieś na górę szedłeś.
Przecież to ty prowadzisz.
Nie gadaj głupot, jest, patrz, wyżynne przejście. No i o, tyle tego było i masz rzeźnika. Jeszcze będzie.
Jeszcze kawałek drogi do niego.
Hopsasa.
A jak tam w ogóle ludzie? Coś ci pisali odnośnie tych rozdanych kejów, co tam dawałeś?
Znaczy co? Że nie działa?
No w sensie, nie wiem, działa, dzięki i tak dalej.
Nie no, pisali na jakiś tam private message, tak? Na YouTubie. Czy dzięki i tak dalej, spróbuję sobie czy coś, ale potem nic. No, bo nie będę kogoś dopytywał przecież. Robi sobie z tym co chce, tak?
Gin!
Zdradza cię strach, słyszałeś?
Ja ci zaraz coś powiem.
Będziesz cierpieć.
<laughs>
No i co mi powiedziałeś, bo nie słyszałem.
No nie widzisz?
A, no widziałem, ale nie słyszałem.
Precz do bezkształtnej krainy.
Zobacz, jak ten szaman to mówi, on nie stoi normalnie.
No, powiedz.
Zginiesz.
Albo przeprasza, czekaj, przepraszam, zobacz.
No, wygląda jakby żygał.
Mój błąd.
Mój błąd.
Wybacz. Dziękuję ci.
No i tak codziennie 10 razy, ty świniaku.
Za mną. Pójdę już. Winić możesz tylko siebie.
Słyszałeś?
Winić możesz tylko siebie.
<laughs> Te gadki są dobre.
Zabiję cię.
<laughs> No nie przepada za tą twoją łowczynią, widzę.
<laughs> Słyszałeś?
To zbyt łatwe.
<laughs>
Duchy cię wzywają.
Dokonałam złego wyboru.
<laughs>
No niestety.
Jestem nie tej drużynie, co trzeba. Dokonałam złego wyboru.
Jestem Asyla. Niegdyś królowa u boku Masz moje błogosławieństwo.
Gąsie.
To ty przyspieszałeś?
O, nawet nie wiedziałem, że mogę.
No wiesz, co ona mówiła teraz.
No to było bardzo ciekawe.
No ogólnie dobrze, mamy uwolnić szczątki więźniów, które są tutaj umęczone przez te demony, żeby mogły sobie odejść do krainy wiecznej szczęśliwości.
Chcą latać jak pszczółka Maja i Gucio wśród kwiatków.
Patrz teraz. I sru, zauroczeni. Cichosza, tu cichosza, tam cichosza.
To będzie fajny boss.
<laughs> Tak, to na środku ci chodzi?
Tak, tylko musimy...
On jest słaby niesamowicie.
Ale fajnie, fajnie się z nim walczy. To musimy pouwalniać te wszystkie umęczone dusze, trochę tym roboty.
Już widzę kolejną, się świeci mi na mapie.
6 jest ich.
Jest.
Jak mnie wkurza ten tekst.
Chwała Akaratowi.
Tak.
Ten strażnik ma, znaczy nadzorca ma fajny głos.
Jak słyszę to chwała Karatowi, to od razu chcę powiedzieć chyba dupowi.
<laughs> Dobra.
Albo pedałowi.
Tu mamy studnię. <coughs> I jakieś dzikie biesy. Gdzie ty chodzisz?
Nie, tylko nie dzikie biesy.
O, niebiescy.
No.
Policjanci tutaj więzienni.
Może coś wygramy.
Tak.
Rzucają murki z twierdzy.
O, dawaj coś, dawaj, dawaj, dawaj.
Dał fiolkę.
Jeszcze jeden. Co masz?
Mówię, że rzucił fiolkę. No i dobra, jest przedmiot niebieski, przynajmniej ja mam. I kartę kowalstwa.
No ja też mam jedno niebieskie coś. O, makabry, nie lubię tego.
Też nie lubię.
Taki boss był w WoWie właśnie, w Naxxramasie.
Taki grubas?
Tak, patchwork. Taki właśnie, no, polepiany z różnych części.
Blizzard zżyna sam od siebie.
Nie no, te potwory dużo jest podobnych, no fakt, no. Tutaj wiesz, nie ma co zaprzeczać.
Uuu, aż mi klatki spadły.
Potrzeba więcej czasu.
O, goni mnie kulka.
Summonera ubiłem. Też widziałem, go goniłeś.
Puszczać mnie.
Duchy patrzą na mnie łaskawie.
O, mam level.
Gzy, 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 gzy.
Czekaj, zobaczę, co będę miał tutaj za, wiesz, bajerę. To jest najfajniejsze, nie? Mamy tak, nową grozę, ale to muszę poczekać na cooldown. Albo tutaj mam kwasowa chmura. O, to moja jedna z ulubionych umiejętności. Wydłuża czas działania żrących kałuż. No niech będzie. Czyli zamiast nawałnicy. Do tego mam monstrum. Gniewny obrońca. Przywołujesz potężniejsze monstrum, ale na krótszy czas. Może tak być. I dalej jeszcze poczekam na ten wymiarowy zamęt. Co to znaczy na krótszy czas? Tam nie miał ograniczenia.
Przeglądaj sobie, ja przez ten czas będę uwalniał następny.
Nie, no i tak muszę na cooldown czekać, żeby to przełączyć. To ja tutaj użyję tych. O.
Jestem wolny.
Jest skrzyneczka.
Już dobrze nie powiedział chwała akaratowi pedałowi.
<laughs> Dobra, kolejny. Dobra, zszedł cooldown, sprawdzimy, co to jest. Żniwa dusz, pogrom dusz. Wydłuża czas działania efektu żniw dusz. A żniwa dusz dawało co? Posilasz się energią życiową wrogów, aby podnieść swą inteligencję. Czyli będę więcej bił. Nie, wolę zamęt.
To by się przydał. Chociaż wiesz co, ten zwrot powiększasz swoją inteligencję, to w twoim przypadku jest zwrotem pułapką, dlatego że ty nie masz żadnej inteligencji i zero mózgu, więc nie ma czego powiększać.
No, odezwał się. Hunter tutaj, czy tam, nie wiem, łowca demonów z Bożej łaski. <laughs>
Dawaj, dawaj, uwalniamy. Ty, tutaj chyba nawet nie da się inaczej tego zrobić, tylko trzeba tego bossa zabić, bo...
Trzeba, trzeba, żeby się otworzyły drzwi. Przeraz z dziczy. Patrz, to twój kolega. Nie przytulicie się?
Nie, bo już się z nim lizałeś, to śmierdzi.
Patrz, jakie monstrum teraz wychodzi.
Urósł trochę.
To jest dopiero koks. Widziałeś, jak odpycha tamtego? Zobacz, co on robi.
Jak mu przypierdzielił. O, jak wybuchł ładnie. Mniam, mniam.
Takie monstrum i patrz, ale znika po chwili. Czyli będzie tylko na takie... To powiedzmy momenty, gdzie będzie trzeba przyłożyć z DPS. Z obrażeniami, no.
Znaczy, monstrum teraz nie będzie cały czas chodziło?
No nie widziałeś? Jest mocniejszy, ale na krótszy czas. Znika sobie po <clears throat> iluś tam sekundach. I minutę się odnawia.
To wolę tamtą starą wersję.
Tak? Mówisz?
Tak, no bo jak jest dłużej, to przynajmniej coś blokuje nam.
No też fakt, no w sumie tutaj kluczowe to jest.
Upragniona wolność!
O!
Naprawdę? Dopiero zauważyłeś, idiota?
Dobra, to ja sobie to zmienię w takim razie.
Ktoś tu jest.
Na niezmordowanego giganta.
Ma monitoring i kamerki w każdym rogu.
Nie no, wyczuł. O, jest, patrz, jest kolejny więzień.
Wyczuł to?
Tak, ma dobry węch. Czarci Kordelas, to ma ładną nazwę. Dobra, szczątki więźniów otwieram.
Fajne są te przywróceni kartowie.
Jeszcze tylko jedne szczątki.
O nie, tylko nie pedałowi.
Chwała, pierdolę. <laughs>
Tu padnę na zawał. Gdzie jest ostatni głupi więzień?
Widzisz go?
Nie, mówię gdzie jest.
Kości strażnika, że tak powiem, zasiedział się, co?
O jest, dobra. Chodź.
Chwała Akaratowi.
Ojej.
Dziękuję ci.
<laughs> Zabij naczelnika teraz.
Moi służący są już wolni, ale na tym miejscu nadal ciąży klątwa.
Dobra, chodź tych obczyścimy tutaj.
Poszukaj nadzorcy w sercu lochów i na zawsze połóż kres jego złu.
W sercu lochów, nie w środku, w sercu.
No zupełnie inaczej brzmi.
No dokładnie. A, pozwólcie, to się cofnę.
To wiesz, to tak jakbyś do dziewczyny mówił, nie? Jesteś najpiękniejsza, zależy mi na tobie, chcę spędzić z tobą resztę życia. A tak naprawdę co? Chodzi tylko o jedno, więc trzeba to ładnie ubierać słowo.
Jakiś ty poeta. Dobra, chodź na tego naczelnika.
To głowa nie ta.
No i gdzie on jest? Ojej.
Powtarzasz się
Co on ma na głowie? On chyba się wzorował na Vaderze z Gwiezdnych Wojen.
do jakiegoś kiepskiego horroru.
<laughs> Puść mnie.
Zdychaj cioto.
<laughs> O, i masz level. Ups.
Level up! Wiązki błyskawic. Tylko nie wiązki błyskawic.
43.
Ma się to coś.
Czekaj, tam ktoś z tyłu nas goni, nie pozwolę mu tak od tyłu.
A to świnia. Chwała Akaratowi.
Schodzimy na dół. No, tu są sala agonii poziom trzeci. Krótko mówiąc, zaraz będzie nasz kochany rzeźnik.
Butcher?
Kto?
Butcher?
Butcher, jaki już. Butcherze.
Słuchaj, jesteśmy w Polsce, mówimy po polsku. Butcher.
No, rzeźnik w takim razie.
<laughs> Czepiasz się. Chodź, to jest fajna klimatyczna scenka.
Gotowa, zgodnie z twym rozkazem.
Dziękuję, Lazarusie. Tylko ty pozostałeś lojalny, reszta to zdrajcy. A ty, ukochana żono i królowo, spiskowałaś przeciw własnemu królestwu.
Nie.
Ukochany, przysięgam, nigdy cię nie zdradziłam.
No nie wierz jej. Kłamie. Wszystkie kłamią.
Ona miała głos tej Lei.
No chyba tak.
Kłamstwa. Aż do końca.
Kłamstwa aż do końca. Lazarus to był przecież ten arcybiskup. Pierwszy, którego ten opętał Diablo.
No nie przeszkadzało mu to mieć zamek, żonę i pewnie jakieś dzieci, których jeszcze nie wiemy.
Nie no, obok był ten król. Tylko mi chodzi o tego biskupa, doradcę.
No dobra, niech ci będzie. A i tak na pewno miał jakieś dzieci.
I to idziemy, chyba jeszcze jeden poziom trzeba przejechać w dół, tak?
Tak. O, niebieski.
O, te uważaj na... To chyba mnie nie.
Wyobraź sobie, że wiem, że takie rzeczy trzeba omijać.
No to ciekawe.
Oj, żółte.
A mi... O! Prawie mnie trafiło. A mi się żółte nic nie trafia. Co? Coś fajnego?
Chwila. Muszę zidentyfikować, ale raczej nie.
Dobra, chodź, bo rzeźnik stygnie.
Wracają mi siły. Atakują nas, nie damy rady. Nie wiem czemu, ale te twoje kuleczki przypominają mi trochę te bułeczki z Mario, wiesz, kucharzyka.
Mhm.
No też tak prób.
Myślę, to nie wiem, co to było, czy to jakieś kule ognia były, czy co on rzucał, ja nie mam pojęcia.
Wiesz co? Najlepsze jest to, że jak się człowiek nad tym zastanowi, to co ma do cholery hydraulik i rzuca ciepłymi bułeczkami. Naprawdę, nie czaję tego.
No właśnie, czy to były bułeczki, to po pierwsze, czy jakieś kamienie płonące, czy co to miało być?
Śrubki. <laughs>
Czekaj, tu są cwaniaki jakieś jeszcze.
No, nie lubię, jak oni się przemieniają. Strasznie są wtedy szybcy.
Dobra. Ja mam 3 psy zombie teraz. Cały zestaw jest.
Wow.
A co?
Szybcy zombie. Jak to brzmi dumnie.
Mam 3 psy, 3,5.
Sięgam głową ponad stół, tak.
No właśnie, jakoś coś nie wyszło. Tu jest przywoływacz, to jego trochę, że tak powiem, wyleję mu wiadro pomój na głowę, to mu się odechce przywoływania.
Potrzebuję więcej many.
Ten bezbożny niewolnik nawet mocny jest. Dużo wytrzymuje.
Fajne efekty są.
Puść mnie. Gnido.
Dobra, napiłem się trochę ze studni. Nawalaj do tych stukających się laskami.
Dobra. <coughs> Padł kolejny. Gdzie jest ta komnata cierpienia? Tędy chyba, dobrze idziemy.
Pedeki, pedeki, pedeki. Chodź na dół.
Czy w dół?
To nie będzie zamknięte, ale może jakiś bosik się trafi.
A może akurat?
No nie ma żadnego bossa, nie ma nic. Normalnie czuję się jak u Kononowicza, nie ma nic, nie będzie niczego.
Masz głowę ofiar w koszach. Nie będzie niczego. I zamknięta droga, dobra.
Dobra, spadamy stąd, szkoda czasu.
Wracamy.
Mogli bossa chociaż tutaj dać.
Słucham?
Może w tym miejscu mogli dać jakiegoś bossa, mówię. Żółtego.
No mogliby, mogli. Czempiona. No to same patrz, same leszcze nam dają. Ale pól, uciekam.
Słaniam cię.
Nie mam dość many.
Widzisz, jak cię świetnie osłaniam?
Ojej, jesteś niesamowity. Mogę cię dotknąć?
Nie, bo śmierdzi.
Chciałabyś. Dobra, tutaj mamy zamknięte.
Mhm. Dawaj tutaj do góry.
No co dalej?
Stukające laskami cioty, leje.
O, to lubię, jest skrzynia. Coś się świeci, to biorę. I masz niebieskich, chciałeś.
Potrzebuję więcej many.
Bezbożny niewolnik.
I to jeszcze w wąskim przejściu.
Dogadałby się z pewną kobietą robiącą teraz furorę na YouTube.
O, jest, żółty, stygijska zbroja.
No ja nie mam tych żółtych tylu, to jest jakieś nieporozumienie.
Karta złotnictwa. Fajne rzeczy mi wypadają.
Mój błąd.
Czekaj, bo wziąłem jakieś... Coś zwykłego niechcący. Zwłoki. O, nawet nie mam nic w zwłokach.
No po co ci? Zresztą myślisz, że ktoś umiera z jakimś żółtym przedmiotem?
Pieniądze chociaż. No z pieniędzmi.
Po co im pieniądze?
Jest, znaleźliśmy. To w takim razie tutaj kończymy.
Nie, bez kitu, to może być butcher.
Nie wchódź jeszcze.
Co?
Nie wchódź, nie wchódź. Kończymy tutaj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!